Cześć, nazywam się Joanna Burdzicka-Wołowik, jestem psychologiem. Na co dzień pracuję jako wykładowca akademicki, a także prowadzę swój gabinet wsparcia psychologicznego Relacje na medal. Zawodowo zajmuję się pracą w obszarze relacyjnym. Relacje z samym sobą, relacje z najbliższymi, relacje rodzinne, partnerskie. A prywatnie jestem żoną, jestem mamą trójki dzieci, co pozwala mi również zdobywać i poszerzać doświadczenie. Obiecałam ostatnio, że opowiem o kilku sposobach, które sama wykorzystuję, aby myśleć pozytywnie. Czasami moi klienci mówią: ok, namawiasz nas do tego, żeby myśleć pozytywnie, namawiasz nas do tego, żeby widzieć świat inaczej, ale powiedz, jak to zrobić, kiedy od małego jesteśmy jakby mm, przesiąknięci negatywnymi takimi wzorcami, przesiąknięci narzekaniem, bo takie były schematy odgórne, bo tak funkcjonowali, zachowywali się nasi rodzice. Więc dzisiaj chciałabym powiedzieć o pięciu takich sposobach, które sama wykorzystuję i które widzę, że działają. Widzę, bo czuję, że działają. Takie jest moje doświadczenie. I pierwsza rzecz, do której chciałabym Was bardzo namówić, to jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Dla mnie to jest narzędzie, które <laughs> zasługuje na skalę e, naprawdę sporej nagrody. Dziennik wdzięczności polega na tym, aby, jak sama nazwa mówi, codziennie wypisywać sobie w ulubionym zeszycie, notesie rzeczy, za które jestem wdzięczna. To mogą być właśnie rzeczy, które posiadam i ułatwiają mi codzienne funkcjonowanie. To mogą być ludzie, którzy mnie otaczają i dzięki nim mogę inaczej to życie przeżywać. To mogą być sytuacje, które mnie spotykają, bądź to mogą być też umiejętności, które zdobywam. Mogę być wdzięczna komuś, mogę być wdzięczna sama sobie za to, co robię. Mogę być wdzięczna za to, co posiadam. Mogę być wdzięczna za zasoby, które mam. Na początku polecam, i sama tak robiłam, aby dziennik był czymś pisanym, nie? Żeby to było mm, jakby namacalne, widzialne. Zapisywanie mm, tego, za co jesteśmy wdzięczni, pomaga nam wrócić do tego, kiedy mamy gorszy nastrój, otworzyć nasz dziennik wdzięczności, popatrzeć, no tak, dzisiaj jest trochę trudniej, ale wczoraj, przedwczoraj, tak, byłam wdzięczna za takie rzeczy.
To może być też forma takiej wieczornej czy też porannej. U mnie była to wieczorna forma medytacji, modlitwy, dziękowania za to, co dzisiaj się wydarzyło. Pielęgnuję też wdzięczność z rodziną i prowadzimy tak zwaną wdzięczność na pięć palców, kiedy siadamy razem do kolacji i sobie rozmawiamy, to podsumowujemy tą naszą rozmowę wdzięcznością na pięć palców. Każdy mówi pięć rzeczy, za które dzisiaj jest wdzięczny. Bardzo różnych. Na przykład jestem wdzięczna za to, że mam swój dom. Jestem wdzięczna za to, że mam pracę. Jestem wdzięczna dzisiaj za to, że bardzo spokojnie wstała moja córka, a dzięki temu ja mogłam wypić rano kawę naprawdę w fajnej atmosferze. Jestem wdzięczna za to, że mam zdrowie. Jestem wdzięczna za to, że świeci słońce i mam więcej dzisiaj energii. To proste, ale bardzo ważne, dlatego że wdzięczność działa jak trochę taki filtr, który byśmy nałożyli na okulary. Chodzi o to, że jak jesteśmy wdzięczni, to jakby wydobywamy w sobie schematy takie pozytywne i jest nam łatwiej zauważać te rzeczy, które są przyjemne, a jakby odpychać gdzieś, niekoniecznie pielęgnować te, które są dla nas trudne. Kiedy jesteśmy wdzięczni, zaczynamy widzieć świat pozytywnym, zaczynamy dostrzegać pozytywnie to, co dzieje się w naszym otoczeniu. Polecam też e, zrobienie słoika wdzięczności. To jest na przykład duży słoik ozdobiony przez całą rodzinę, e, gdzie e, codziennie wrzucamy karteczki z tym, za co jesteśmy wdzięczni. I kiedy znowuż coś nas dopada, czy nasze dziecko ma jakiś gorszy nastrój i włącza się narzekanie, wyciągamy słoik, wyciągamy kartki i patrzymy, o kurczę, ile tego dobrego nas spotyka. Jak przestawimy swoje myślenie na dostrzeganie dobra, to będzie nam łatwiej w życiu codziennym myśleć właśnie pozytywnie. Drugą techniką, którą chcę Wam sprzedać i którą również wypróbowałam na sobie, to jest kontrolowanie narracji. Kontrolowanie narracji, czyli kontrolowanie tego, co ja mówię o innych, co mówię o świecie i co mówię przede wszystkim o sobie samej. Wiecie, kiedy prowadzę ze sobą rozmowę, wewnętrzny dialog, w którym mówię: o Boże, ty wariatko, jak mogłaś tak postąpić, ale że jestem durna, ale jestem złą mamą, to, to nie pozwala mi myśleć pozytywnie. Ale kiedy nawet w tych trudnych sytuacjach zaczynam kontrolować narrację i to, co do siebie mówię, Zaczynam myśleć pozytywnie, bo przecież na przykład to, że popełniłam błąd, to nie znaczy, że jestem głupia. To trzeba powiedzieć po prostu, pomyliłam się, zrobiłam błąd. Potrzebuję go naprawić. Potrzebuję wyciągnąć z tego jakąś lekcję. Zdarzyło mi się spóźnić do pracy, ale to nie znaczy, że jestem nieodpowiedzialną wariatką. Tylko spóźniłam się do pracy. Jutro wyjdę wcześniej. To jest narracja. Kontrolujmy to, co mówimy do siebie. To nie znaczy, wiecie, że mamy się oszukiwać i na przykład kiedy sprzątam, to mam mówić, o wow, jak cudownie, tak uwielbiam odkurzać, kiedy nie, nie lubię odkurzać, tak? Nie mogę się oszukiwać. Muszę mówić o tym, co się dzieje, ale w taki milszy dla siebie sposób. Czyli na przykład zamiast mówić, Jezu, muszę poodkurzać jeszcze, to narracja może być taka: poodkurzam teraz po to, żeby za chwilę móc w czystej przestrzeni usiąść z książką. Zobaczcie, że ja nawet jak to mówię, to spostrzegam, że mówię innym tonem. Muszę posprzątać. Posprzątam, żeby usiąść z książką. Kontrolujemy swoje narracje. Poprzyglądajcie się temu, co mówicie o sobie, co myślicie o sobie, e, jakie narracje o świecie, czy świat jest do bani, ludzie są źli, o Boże, znowu pada, ojejku, ci rządzący, co oni wymyślają. Czy raczej mówię o tym, tak, że jest pięknie zielono, są świetne drzewa, do których można się przytulić, e, cieszę się, że mam pracę i tak dalej, i tak dalej. Kontrolujemy narrację. Kolejna rzecz, którą e, tak polecam, aby wzmacniać to pozytywne myślenie, to wizualizowanie pozytywnych doświadczeń. I tych, które już miały miejsce, i tych, które dopiero oczekuję. Wizualizowanie to znaczy przypominanie sobie, wyobrażanie sobie i odtwarzanie w naszej wyobraźni tego, co przyjemne nam się wydarzyło. Kiedy mamy taką chwilę, aby usiąść, zatrzymać się, to poprzypominajmy sobie te dobre, fajne wydarzenia, zamknijmy oczy i wyobraźmy sobie dokładny ich przebieg. Co wtedy się działo? Co wtedy czuliśmy? Jak to przeżywaliśmy? Jakie myśli mieliśmy?
Mówię o pozytywnych wizualizacjach, ale również wybiegajmy pozytywnie w przód. Kiedy na przykład przygotowuję się do wykładu ze studentami, to nie wizualizuję porażki i tego, że czegoś im nie powiem, że o czymś zapomnę, że gdzieś się pomylę. Wizualizuję to, jak świetnie na tym wykładzie wyglądam, jak świetnie mówię, jaką mam postawę, gdzie stoję, jak stoję i wizualizuję sukces. Widzę studentów, którzy mnie słuchają. Wizualizacja pomaga mi jakby zakorzenić w głowie, w naszym umyśle pozytywne nastroje, pozytywne obrazy, a te z kolei tak, dają mi możliwość pozytywnego myślenia. Czwartą techniką, którą stosuję i która tak naprawdę nie wiem, czy nie powinna być na pierwszym miejscu, to jest medytacja. Medytacja ćwiczy uważność, ćwiczy umiejętność właśnie skupiania się na tym, na czym ja chcę, wyłączania pewnych myśli, kiedy jestem przebodźcowana. Medytacja pozwala mi wyciszyć mój umysł, uspokoić moje ciało, a przez to spojrzeć z pewną równowagą i z pewnym dystansem na świat, na rzeczywistość, na siebie. No i piąta technika, bez której nie ma opcji pozytywnego myślenia, to jest aktywność fizyczna. Czy wiecie, że przynajmniej godzina dziennie aktywności fizycznej to jest klucz do właśnie pozytywnego myślenia? Musimy być aktywni fizycznie i chociaż ta godzina brzmi dużo, to wiecie, jak się połączy różne aktywności, to może i tyle wyjdzie. Jeśli będzie mniej, spróbujcie chociaż pół godziny dziennie. Niech to będzie intensywny spacer, niech to będzie wyjście na rower z dzieckiem, niech to będzie trening, niech to będzie przebieżka, niech to będzie pójście na basen. Aktywność fizyczną wybierzcie sobie taką, która będzie dostosowana do waszej codzienności i do waszych możliwości. Nie mogę zaplanować, że codziennie będę na siłowni przez godzinę, kiedy wiem, że mam trójkę dzieci i sporo obowiązków. Ale mogę sobie zaplanować, że na przykład kiedy idę na późniejszą godzinę do pracy, to rano idę na spacer. Szybki, intensywny, tak żeby mój puls trochę podskoczył i żeby to ciało poczuło. Czasami włączam w aktywność dzieci. Nie mogę wyjść z domu, więc odpalam zumby, I z moją córką ćwiczymy sobie przez godzinę zumbę. Mamy wspólny czas i mamy aktywność. W sobotę, w niedzielę, kiedy mam troszkę więcej czasu, biorę kijki, biorę rower, tak? I idę. Idę na świeże powietrze, ruszać się. Kiedy się ruszamy, kiedy uprawiamy tą aktywność fizyczną, wydzielają nam się hormony szczęścia, wywala nam dopaminę, a wtedy jest nam łatwiej myśleć pozytywnie. Choć ciało zmęczone, umysł mega, mega szczęśliwy. Czyli co, kochani? Chcemy myśleć pozytywnie? To prowadzimy dziennik wdzięczności, to kontrolujemy swoje narracje, to wizualizujemy pozytywne doświadczenia, te minione, ale również te, których się spodziewamy. Medytujemy i wyciszamy, wyciszamy się i lubimy aktywność fizyczną. Pięć technik na pozytywne myślenie. Próbujcie i będzie mi miło, jak w komentarzu dacie znać, jak Wam to wychodzi, a po pewnym czasie odezwiecie się, czy to działa u Was, czy nie. Pamiętajcie też, że od samego wysłuchania filmiku i pomyślenia, że chcę coś zrobić, nie zadziała, więc musimy wziąć się do roboty. Działamy i zmieniamy. Nie zaczniecie myśleć pozytywnie, jeśli nie połączycie tego z działaniem. Życzę Wam powodzenia, dobrego dnia i myślimy pozytywnie. Pozdrawiam!